Poszli! Powodzenia!
Przede wszystkim dobrze się bawić w takim biegu. Wynik mi się wydaje, że jest drugorzędny, ale zabawa jest najważniejsza.
Kilka słów, jak trasa?
Super, twarda. Dobrze, że chłopaki stali ze strażami, bo wiadomo było gdzie iść, także bardzo szybka, bardzo fajna.
Piątka.
Piąteczka, dzięki.
Gratulacje.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Tak, Jak na pierwszy raz mamy taki duży, duży udział, mamy blisko setkę yy, uczestników, także myślę, że pierwsze koty za płoty, za rok będzie na pewno więcej, może wydłużymy trasę, zobaczymy, jak, jak, jakie będą komentarze od uczestników.
I biegniemy!
Pierwszy bieg sąsiada w Żelechowie.
Jesteście niesamowici! Start. Jest z nami Wiola, zwyciężczyni biegu sąsiada. Wiola, powiedz, jak oceniasz dzisiejszy bieg i zabawę?
Organizacja super, trasa szybka, pogoda sprzyjała, także dobrze się biegło.
Co najbardziej zapamiętasz z dzisiejszego biegu?
Zapamiętam chyba super kibiców.
Świetnie, bardzo się cieszymy, gratulujemy raz jeszcze i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Mamy tutaj za kulisami naszego biegu kucharza Piotra. Piotr, powiedz, co dzisiaj przygotowałeś dla naszych e, uczestników e, dzisiejszej zabawy.
No dzisiaj mamy taką sycącą grochóweczkę. Dla chętnych oczywiście jest i wkładeczka. Także wszystko gorące, świeżutkie. Każdy zadowolony.
Bardzo dziękuję. Możemy zajrzeć do gara?
Zapraszam. Przepisu nie podamy oczywiście, bo to jest tajemnica.
Ale pachnie.
Szkoda, że nie możemy tego przekazać zapachu. Tak, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.